Bardzo. Witam Państwa. O, witam Pani Elżbieto. Dawnośmy się nie widzieli. Pani Joanno, Boże. Ile miły. Panie, panie mecenasie, cześć Krzysztof. Sami mili ludzie. Dlaczego ja nie w Sejmie? Mam siedemdziesiąt osiem lat i nie mam zamiaru ryzykować. Także nie ten. Dobra. Proszę Państwa, już zaczynamy, zaczynamy, już jest, widzę, ponad tysiąc ludzi. Tysiąc ludzi, zaczynamy spotkanie. Jeszcze raz przepraszam, Facebook wymyślił coś, coś nowego na tworzenie tego czatu i walczyłem z tą nowością. To jest ciekawe, że niby prywatna firma, a coraz to wymyśla coś, żeby utrudnić ludziom życie, <laughs> zamiast żeby ułatwić. Nieprawdopodobne zupełnie. Proszę Państwa, przechodzę do sytuacji aktualnej. Otóż Konfederacja jako jedyna sprzeciwiła się temu, żeby złamać prawo, dlatego że wyraźnie posiedzenie Sejmu musi się odbyć w sposób właściwy, zwołane na jakiejś sali, gdzie wszyscy posłowie mogą być. I pani Witek w poniedziałek oświadczyła, że to się tak jest, złamiemy prawo, ale no trzeba to zrobić, bo tam zagrożenie i tak dalej, i tak dalej. Otóż my się na to nie zgadzamy. Jeżeli ludzie się narażają swoje życie, pracując normalnie, czy tam mają, mają głosować, no to dlaczego posłowie mają swojego życia nie narażać? Ale to nawet nieważne. Prawo musi być przestrzegane. Prawo jest ważniejsze niż życie człowieka, o czym napiszę niedługo na, na Facebooku, tak dość taki, może nawet nieobszerny, ale zasadniczy tekst. I bo jeżeli, bo jeżeli, krótko mówiąc, jeżeli złamiemy prawo, jeżeli Sejm łamie prawo, no to od tej pory każdy może łamać prawo. Twierdzą, że to jest potrzebne, pożyteczne, słuszne i tak dalej, prawda? Przestrzeganie prawa jest samo w sobie, oczywiście czasami można łamać, ale po cichu, prawda? Nie, nie mówiąc otwarcie, że łamiemy to prawo. To jest konieczne. Otóż, otóż my się na to nie zgodziliśmy się. Odbyło się prezydium, na którym nikt się temu nie sprzeciwił. Tu wycofuję pani, pani Małgorzata Kidawa-Błońska się wstrzymała od głosu, tak po kobiecemu, że no niby nie można, ale no niby tak można. Reszta była za tym, za tym, yy, włącznie z, z Solidarną Polską i panem Gowinem również, no i wszyscy byli za, a my twardo nie. Żeśmy wrzeszczeli, potem, potem się pan Budka tutaj chwycił, prawda, za, za głowę i zobaczył, co się dzieje. Potem pan Gowin się chwycił za głowę, co się dzieje, no i nagle na, na, na konwencie seniorów zapadła taka, no widać już, że już trzy osoby są przeciwko, no to już poważnie sprawa wygląda, no i postanowiono, że jednak się zwoła w Sejmie. To jest wielki sukces prawa. Mówię, że nasz sukces jest sukces prawa, ale to pokazuje, że jak się ma rację, to trzeba się umieć przeciwstawić większości.
Bo ludzie mówili, o czym ja źle siedzę, bo ludzie, bo ludzie mówili, bo ludzie mówili tak, że no, no niby trzeba głosić prawdę, ale są wybory, prawda, trzeba większość kokietować. Nie, proszę Państwa, my nie walczymy o większość, większość jest głupia. My walczymy o te piętnaście do dwudziestu procent. Tutaj my walczymy o tych ludzi, którzy wierzą, że, wiedzą, że prawo jest rzeczą ważną, prawda, i my o tych ludzi walczymy. A ten cały motłoch, który tam, nieważne, wełna, bawełna, bawełna, byle kicha pełna, to niech oni sobie głosują na P O, PiS, tam S L D czy, czy inne coś tam. Także generalnie rzecz biorąc, to jest wielki sukces prawa, wielki sukces tego, że jednak przebiło się do świadomości rządzących, że mogą być kłopoty. Na przykład ktoś zgłosi do Trybunału Konstytucyjnego, że posiedzenie Sejmu było nieważne. I pewno to zostanie wygrane, prawda, albo w Sądzie Najwyższym, bo to teraz jedne ustawy się zgłasza do, do Sądu Najwyższego, drugie do Trybunału Konstytucyjnego, zależy od tego, czy chcemy je wygrać, czy przegrać. Także, proszę Państwa, tak wygląda sytuacja i jesteśmy z siebie zadowoleni, że udało nam się wywalczyć prawo. Patrzę, co tu się dzieje. pięć G jest szkodliwe, co to jest pięć G? Aha. Jak można legalnie obalić ten rząd? No, trzeba mieć większość. Trzeba przekonać na przykład pana Gowina, żeby był konsekwentny i nie tylko to zrobił, ale i, i więcej. Mizernie wyglądam, tak, bo się nie ogoliłem, nie ogoliłem się, przepraszam. Dzień dobry, pani Elżbieto. A doskonali pulę genetyczną, zwłaszcza, że tylko właśnie tutaj kolega Mentzen podniósł słusznie, że to nie bardzo doskonali pulę genetyczną, ponieważ ten wirus zabija ludzi w wieku raczej już takim porozpłodowym, w związku z czym nie ma to już żadnego znaczenia dla, dla genetycznego, natomiast może być polityczne. Prawda? Jeżeli jest wyraźnie taka statystyka, którą podałem chyba na Twitterze, że bardzo wielu wyborców PiSu pójdzie do głosów mimo, mimo tej no, epidemii i również naszych wyborców. Natomiast cała reszta pójdzie tylko wtedy, jeżeli nie ma, nie ma epidemii i dlatego właśnie PiS chce mieć, chce zrobić wybory dziesiątego maja, się, bo opublikowałem tej statystyki to się uprą na pewno, że musi być, muszą być wybory dziesiątego maja. No to proszę Państwa, to proszę Państwa, sytuacja, sytuacja jest ciekawa. Nawiasem mówiąc, wydaje się, że z uwagi na to, że pan Woś i kilku innych ludzi było na kwarantannie, a pan Woś jest z obozu rządzącego, to podobno PiS nie ma w tej chwili większości. I dlatego nie chce zebrań na, zebrania na sali plenarnej. Bo gdyby było zebranie na sali plenarnej, mogłoby się okazać, że mimo mnie tam na przykład nie będzie, ale jeżeli byłoby trzeba, jeżeli by się okazało, że potrzeba każdego głosu, to ja przyjadę, oczywiście, że przyjadę. Natomiast jeżeli jest większość pisowska, no to po co mam ryzykować swoim życiem, prawda? Dzieci mam, Wszystkich wyborców bym osierocił. Także tego nie mogę. Mam pytanie, pracuję jako technik dentystyczny. No tak, o, oczywiście. To, to jest straszne. Ten, teraz, teraz, teraz to, to jest, rozumiem, że to zostało wywołane przez Izbę Stomatologów. Temat, że techników dentystycznych się pozbawiło tutaj możliwości wykonania zawodu. Nie ma rady, no trzeba albo się przebranżowić, albo, albo emigrować. No ten technik dentystyczny poza granicami kraju zarabia bardzo dobrze. Także, także, także ten. Czy, proszę Państwa, dziękuję, dziękuję za, dziękuję. O, jak to dziadunio bredzi, tak jest. Pan Baran przypomina, że setki tysięcy ludzi z branży weselnej, rozrywkowej właśnie siedzi na tyłku nie ze swojej winy. No tak. No tak, problem polega na tym, że ja, ja Państwu powiem, no to akurat nie jest najważniejsza branża gospodarki, przemysł rozrywkowy. Jeżeli ludzie nie wydadzą pieniędzy na, na zabawę, no to zostaną w kieszeni, wydadzą może kiedyś na, na co innego. To akurat nie jest dla gospodarki najważniejsze. Rząd tam przewiduje jakieś rekompensaty, oczywiście tego nie zrekompensują w całości, ale przewiduje jakieś rekompensaty dla tych właśnie branż. Bo branż taki jak przemysł ciężki, prawda, samochody i tak dalej, on pracuje nadal. On pracuje nadal. To nie jest tak, że jak, jak jedna osoba w fabryce samochodów zetknie się z koronawirusem, to wszystkich, to wszystkich wyrzucają do domu. Nie, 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 tam nie wyrzucają. Natomiast problem jest, problem jest, problem jest, proszę Państwa, w czym innym. Problem jest w tym, że bardzo wiele firm robi dyżury jednoosobowe, bo jeżeli się okaże, że w, w pracy są wszyscy, na przykład kilkanaście osób, jest w firmie, czy kilka, prawda? I okaże się, że jedna była zarażona, to wtedy przychodzi sanepid i zamyka wszystkich. Znaczy nie sanepid, tylko koncis tak zwany. <clears throat> Wszystkich zamyka, w związku z czym ludzie tylko po jednym dyżurują, że jak on się z kimś zetknie, to jego zabiorą, a ktoś inny przejmie dyżur za niego. Ale to pokazuje, że można pracować zdalnie, prawda? I to jest, i to jest. Dlaczego my nie odwołujemy wyborów? Proszę pana, my nie możemy odwołać wyborów, to może zrobić tylko większość. Czy pan Jakubiak ma podpisy od PiSu? Pan Jakubiak zrobił rzecz już naprawdę obrzydliwą, mianowicie powiedział, że on nie wie, kto mu te podpisy podrzucił, może mu Konfederacja podrzuciła i być może ma fałszywe. Zobaczymy, do dzisiaj jest termin zgłaszania podpisów i zobaczymy, czy pan Jakubiak odważy się te podpisy złożyć. Bo jeżeli są prawdziwe, to nie złoży. A jeżeli są nieprawdziwe, to ich nie złoży. Istnieje oczywiście silne podejrzenie, że ponieważ istniała groźba, że wszyscy poza panem Dudą wycofają swoje kandydatury, no i wtedy wybory będą nieważne. Więc żeby one były ważne, to PiS pozbierało podpisy dla pana Marka Jakubiaka, żeby przynajmniej jeden kontrkandydat był. Byłoby to zabawne, bo pan, jestem przekonany, że pan Jakubiak dostałby wtedy ze dwadzieścia procent głosów <laughs> prawda, od, od ludzi, którzy chcących nie głosować na pana Dudę. Byłoby to bardzo zabawne. No i by ogłosił, że jest najpotężniejszą partią opozycyjną w Polsce. No trudno. Tak jest. To większość ludzi będzie głosować na Bosaka, choćby mieli, mieli paść trupem. Co sądzę o wyborach? Proszę pana, Konfederacja domagała się i domaga, żeby istniały e-wybory. W Estonii są e-wybory. Nawet teraz można by je zrobić. W Estonii jest gotowa aparatura, trzeba ją kupić, zapłacić. To i tak będzie tańsze niż robienie wyborów w kraju, znacznie tańsze, proszę państwa. I zrobić e-wybory. Tylko wtedy istnieje obawa, że ludzie z P O, od nas również bardzo wielu, ale z S L D zagłosuje. A jak trzeba będzie pójść do urn, no to jak jest ten opublikowana przeze mnie na Twitterze statystyka pokazuje, pokazuje, to zwolennicy PiSu pójdą masowo, mimo że im najbardziej zagraża, zagraża koronawirus. Także PiS na swoich wyborców narazi na śmierć, ale on chce wygrać te wybory, no i jego wyborcy na to dogodzą. Więc y, wolno ten. Czy w moim świecie idealnym są jakieś świadczenia socjalne? Nie, nigdy ich nie było, proszę państwa. Świat żył przez tysiące lat i nie było żadnych świadczeń socjalnych. Kiedy było biednie, kiedy z jednego ziarna pszenicy rodziły się dwa ziarna, pięć, dziesięć. Nie było żadnych świadczeń socjalnych, ludzie jakoś żyli, prawda? Teraz jak się z jednego ziarna pszenicy rodzi sześćdziesiąt ziaren, no to naprawdę nie ma żadnego powodu, żeby istniały świadczenia socjalne. Mamy nadwyżki żywności, nadwyżki wszystkiego i nie ma największych, naj, najmniejszych powodów, żeby, żeby nie było, nie było. Dziękuję za pozdrowienia. Żeby nie było ten... Zrobić zakupy? Nie, dziękuję. Wychodzę z domu, czasami nawet robię zakupy jakieś takie w godzinach mniejszego tłoku, a żonę mam jeszcze oprócz tego, także, także, także spokojnie. Czy córka namalowała tęczę? Tęczę na ścianie? A, to jest tęcza na ścianie? A, tam na górze. A tak, to córka namalowała. Tak, córka namalowała tęczę. Jechaliśmy, jechaliśmy na, jechaliśmy sobie na rowerach i widzieliśmy piękną tęczę właśnie. Córka postanowiła ją namalować. Czy nie łatwiej byłoby dogadać z kilkoma generałami? Problem polega na tym, że trudno znaleźć takiego generała. Dzisiaj generałowie, pamiętam, rozmawiałem kiedyś z generałem na najwyższym szczeblu, bardzo dawno temu.
I mówię mu, panie generale, no tutaj trzeba coś, ja mówię, pan, miałem jeden problem, jak tu wziąć pożyczkę, tam sto tysięcy złotych, także wie pan, no, mam inny przykład. Byłem w jednym z garnizonów, nie powiem w którym, byłem wtedy posłem, byłem wtedy posłem yy, też i, i przyjęto mnie obiadkiem, tam zupa pomidorowa, demokracja ludowa, kotlecik mielony, marcheweczka. No i przy tym obiedzie narzekają, że bieda jest, tutaj nie daje się żyć, trzeba strajkować. Ja patrzę, to major do mnie mówi, mówi, panie majorze, no jak się nie da żyć, to trzeba zrobić zamach stanu. Jaki tam zamach stanu? Strajkować trzeba. No, proszę, jak mamy wojsko, które chce strajkować, <laughs> no to co mamy, co mamy zrobić, co mamy zrobić? Czy na dzisiejszych chcemy przyjąć nowe zapisy antykryzysowej? Proszę Państwa, jest podstawowy, podstawowy problem, co robić z tą tarczą antykryzysową. Tam są pewne punkty, które są potrzebne w wstrzymaniu zusu na przykład. Są pewne punkty, które wyglądają groźnie. No i teraz o czternastej będziemy mieli naradę, czyli za trzynaście minut. Będziemy mieli naradę, co w tej sytuacji robić i jak głosować. No bo zagłosować przeciw, to powiedzą, że, to powiedzą, że jesteśmy przeciwko zawieszaniu zusu. Zagłosujemy za, to powiemy, że tam są zagrożeni. Wstrzymamy się od głosu, to powiedzą, że jak pani Błońska, jesteśmy niezdecydowani. Nie wiemy, co, co zrobić. Czekamy na, bo proszę Państwa, no przecież ja siedziałem w nocy do ósmej rano siedziałem, potem tylko półtorej godziny snu i o dziewiątej trzydzieści mieliśmy naradę. Do ósmej rano siedzieliśmy nad, nad, proszę Państwa, tymi, tą nową ustawą, którą dostaliśmy dopiero o drugiej trzydzieści. O drugiej trzydzieści w nocy dostaliśmy projekt tej nowej ustawy. To jest skandal, jak się tak na kolanie robi, robi ustawy. No więc nie wiemy, nie wiemy, jak tam robić. Kobieta jest formą pośrednią między dziećmi a dorosłymi mężczyznami. No oczywiście, że tak. To widać po wzroście, prawda, rozwoju umysłowym, po sile. Kobieta jest, czy to, to jest czymś coś złego, czy bycie dzieckiem jest czymś złym? Ja nie rozumiem. Ludzie się, ludzie się obrażają. Bardzo wiele kobiet sobie traktowanych jak, jak, jak dziecko, tylko takie dorosłe bardziej. E, mm, proszę Państwa, wyborcom PiSu zaraz wirus głupoty, to jest prawda, ale nie tylko wyborcom PiSu. Proszę Państwa, czy zgadzam się z wypowiedzią Romana Dmowskiego, wszystkie ograniczenia swobód są nielegalne bez wprowadzenia stanu wyjątkowego? No nie, dlatego że, dlatego że została uchwalona ustawa. Konstytucja mówi w większości paragrafów, że przepisy konstytucji działają, chyba że ustawa stanowi inaczej. Tak to jest sformułowane w konstytucji. W związku z tym ustawa postanowiła inaczej.
Ta ustawa była, była potem zbędna. Przypominam, jak to było, jak yy, uchwalono tę ustawę. No i pojawił się pierwszy w Polsce przypadek, jest wreszcie, jest wreszcie zarażony koronawirusem. No i wszyscy się pochwalili, jak sprawnie go yy, obsłużono. Tymczasem ta ustawa jeszcze w ogóle w życie nie weszła, prawda? Czyli obsłużono go zupełnie bez tej ustawy. Yy, I naprawdę my się bardzo boimy, yy, czy ta ustawa, czy, czy ta ustawa będzie, nie będzie wykorzystana w jakimś innym celu. Być może inne reżimy też wykorzystują ten stan wyjątkowy w innym celu, wykorzystają. Prawda? Prawda jest taka, że do tej pory wszystkie epidemie były poza ebolą, były jakoś tam znane, że wiedział, co to jest. Natomiast ta, ten wirus zaskoczył wszystkich, nikt nie wiedział, o co tu chodzi. No i w tym momencie, w tym momencie wszystkie biurokracje zgłupiały zupełnie i nie umieją. Dlaczego nie ma żadnej telewizji? No bo ja mówię prawdę i dlatego boją się mnie pokazywać. O, pan, pan Skubisz, witam. A czemu syna nie, nie wykształciłem na generała? Właśnie to jest, to jest błąd, ale Karola może, może wykształcę. Jest bardzo sprawny fizycznie i umysłowo. Także rozkazy wykonuje, trenuje, trenuje judo, więc może zostanie generałem. W domu pan, pana pana Skubiego zamknęli. No bardzo wiele osób zamknęli. <laughs> I, i, i tym. E, proszę Państwa, Polacy piją dużo alkoholu, więc zyskuje tutaj na, na podatkach, na akcyzę bardzo wysoka, pięćdziesiąt procent. No i oczywiście dużo dzieci będzie za dziewięć miesięcy, więc stan wojenny, stan, stan wojenny jest jak najbardziej, jak najbardziej słuszny. Czy co bym zrobił, jakbym przyłapał córkę na oglądaniu bajki Robin Hoodzie? No nic bym nie zrobił, no. Wytłumaczyłbym, jak to wygląda. Ten przodek z tyłu to na Putina? Nie, to ja. A nie mój przodek. Co sądzę o brakach w szpitalu? Proszę Państwa, no, mam, można mieć pretensje do pana ministra Szumowskiego o wiele rzeczy, ale ten stan braków w szpitalach jest notoryczny, trwa od dziesiątków lat, żeby nie powiedzieć więcej, dlatego że mamy szpitale państwowe. Tak samo państwowe szpitale działają, jak działały państwowe telefony, komunalne mieszkania, prawda, i wszystko, co było za komuny. I, i dopóki będzie, będzie państwowa medycyna, no to będą zawsze braki w szpitalach. Przecież, proszę Państwa, proszę zrozumieć taką rzecz, że jasno powiedzieli. Yy, brakuje tam, załóżmy, yy, tych yy, aparatów do, no, czego tam, yy, że zapomniałem nawet, nawet do czego im, im akurat, do respiratorów. Okej, brakuje respiratorów, świetnie. Proszę Państwa, przecież gdyby był prywatny przemysł i prywatna służba zdrowia, to przecież ludzie by zamówili natychmiast, one pracowały dzień i noc i po tygodniu już by braki respiratorów zostały nadrobione. Proszę Państwa, z fabryki Forda co piętnaście sekund schodzi nowy samochód. Zrobienie respiratora jest znacznie prostsze niż zrobienie samochodu.
W związku z czym nie ma najmniejszego powodu, żeby w ciągu jednego czy dwóch dni nie uruchomić takiej produkcji, że wszystkie respiratory były tylko, proszę Państwa, to trzeba tak, zgodę na zwiększenie produkcji, jakieś tam zaopatrzenie, coś tam socjalizm panuje w całym świecie dzisiaj, dzisiaj i dlatego, dlatego nie ma respiratorów. Ja nie mówię, że, że gdyby była, była prywatna medycyna, to od razu wszędzie byłyby respiratory. Nie, przez pierwsze kilka dni by nie było. Ja Państwu powiem, jaka był przypadek, jak była... Wiecie Państwo, ile, ile Stany Zjednoczone produkowały czołgów w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym rocznie? trzynaście sztuk. A w czterdziestym pierwszym trzydzieści tysięcy. To przemysł prywatny, prywatne firmy robiły te czołgi, nie państwowe. Błyskawicznie przestawiał, zamiast samochodów robi się czołgi i już, no. Co tam. Także jak tylko rząd, rząd zamówi, proszę bardzo. Także tak działa, tak działa prywatny przemysł. To samo byłoby oczywiście z respiratorami. Coś pani chciałeś powiedzieć?
Nie, nie, nie,
A, kot, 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 kot wrócił ze spaceru. Dobrze, także proszę Państwa, proszę, proszę zrozumieć, jeżeli jest państwowa służba zdrowia, to muszą być braki. I zawsze będą braki. Pieniądze będą marnowane. O, jest, jest, Gacuś wrócił, kotek. Tak, wrócił, kotek, wrócił, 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 wrócił. Dobra. E, także, proszę Państwa, prywatna państwowa służba zdrowia musi być taka. Nie ma innej możliwości, ponieważ pieniądze są wydawane na to, na czym, na czym lepiej zarabiają urzędnicy, gdzie dostaną najwyższe łapówki i gdzie oni lub gdzie oni ocenią, gdzie potrzeba. A przecież nikt nie ocenił, nie ocenił dobrze, że będzie epidemia koronawirusa, prawda? A jak coś nie jest zaplanowane, to państwowej służbie tego zrobić nie można, tam musi być plan. To wszystko jest zaplanowane. Oni się nawet chwalą, że działania są planowane. Otóż nie, prywatny przemysł nie działa na planie, tylko on działa od ręki. Tu zrobi, tu zrobić od razu i tak działa prywatny przemysł. Wszędobylski, prawda, już tu w ciągu dwóch dni człowiek potrafi uruchomić, uruchomić działalność. Jak pamiętam, taki autor, autor Rany Boskie, dość popularny autor, autor amerykański, bardzo popularny, mówił tak, że jak był w dzieciństwie, mama się pytała, co dzisiaj robiłeś? A o dwunastej nauczyłem się nosić gazety, o czternastej nauczyłem się kapslować mleko, o szesnastej nauczyłem się coś tam. Ci młodzi ludzie coś robili. Oni chodzili mało do szkoły, a coś się uczyli prawdziwego życia. I on w ciągu tam dwóch godzin taki dzieciak się nauczył nowego zawodu, prawda? I potem jak miał lat osiemnaście, to już znał ze dwadzieścia zawodów i w każdym czy trzydzieści i w każdym już mógł po jednym dniu treningu, prawda, już mógł pracować. I on był wszechstronnie wykształcony. W odróżnieniu od dzisiejszego absolwenta absolwenta szkoły średniej, który szczerze mówiąc, jak pójdzie do wolnej fabryki, to stoi jak baran, prawda? I nie wie, i nie wie, co z tym fantem robić. Yy, problem o alienacji rodzicielskiej. Tak, rzeczywiście wiele matek wykorzystuje koronawirusa, żeby nie wydawać dzieci ojcom. Wykorzystują różne, różne preteksty. Nieszczęście polega na tym, że w Polsce mamy straszną dominację kobiet, co się bardzo źle kończy dla polityki i dla wszystkiego, prawda? I dla wszystkiego również w życiu rodzinnym mamy straszną dominację kobiet. Chłopcy są wychowani na maminsynków w wyniku tego, po czym nie umieją też podejmować ostrych decyzji. Nie ma już tej zasady, że dziecko w wieku sześciu, siedmiu przechodziło pod władzę ojca i matka nie miała nic do, do gadania co do wychowania syna, prawda? Tak to, tak to było kiedyś, dzięki czemu Polacy wyrastali na prawdziwych mężczyzn, nie? Byli hartowani. Tego teraz, teraz tak niestety nie jest, bo to może krzywdę zrobi, może się przeziębi bidaczek, a może nie zje kanapeczki, to głodny będzie bidactwo. No, tak mamy wychowują swoje dziecko, a mężczyzna mówi tak, nie zjadł, to będzie głodny, nie dostanie nic do obiadu i już. Nie, nie, kaprysi przy obiedzie, to do kolacji nic nie dostanie, zgłodnieje, to zje. No, Także trzeba po męsku wychować dzieci. Co sądzę o teoriach spiskowych? To jest ostatni temat, ja o ten temat napiszę. Są dwie teorie spiskowe. Jedna teoria mówi, że to wymyślono celowo po to, żeby się pozbyć ludzi starych, no bo jest problem ludzi starych, jest ich za dużo, prawda? Medycyna tych ludzi starych produkuje, normalnie by umarli, a tak żyją, na przykład ja, prawda? I proszę Państwa, trzeba coś z tym zrobić. Ale gdyby to było prawdą, to przede wszystkim, jeżeli by to Amerykanie wymyślili, to by to wypróbowali u siebie, bo to miałoby im pomóc, prawda? Pozbyć się problemu. A gdyby zrobili Chińczycy, to by nie walczyli tak ostro z tą epidemią. Więc ta teoria niestety upada. Jest to teoria fałszywa. Jest druga teoria, że jest to uboczny produkt. Ja o tym napiszę, bo to jest dość skomplikowana sprawa. Tego się nie da, nie da powiedzieć tutaj w czacie. Czy antybiotyk będzie dostępny bez recepty? Antybio- dla antybiotyków możemy, możemy zrobić wyjątek. Dla antybiotyków i bardzo silnych trucizn typu arszenik, strychnina, prawda? Natomiast wszystkie inne recepty powinny być oczywiście, prawda, oczywiście dostępne bez recepty w aptece. I złożę taki wniosek. W końcu jestem członkiem Komisji Zdrowia, więc myślę, że to się, że to się załatwi. Proszę Państwa, kiedy skończą szkoły? Mam nadzieję, że późno, dlatego, bo zamknięcie szkół było akurat dobre, dlatego, bo dzieci są idealnymi nosicielami tego wirusa, bo same nie chorują. Nie wiadomo, czy one są nosicielami, czy nie są nosicielami. W związku z czym, w związku z czym najlepiej dzieci izolować, ludzi starszych, tak jak ja, izolować, a reszta niech normalnie pracuje i nie tamuje gospodarki. Proszę Państwa, dziękuję bardzo za minutę. Zaczyna się posiedzenie, posiedzenie naszego koła poselskiego. Muszę, muszę skończyć. Bardzo dziękuję Państwu. Do usłyszenia za tydzień.